Siemano, witam was w kolejnym odcinku Retro FIFA, tym razem FIFA dwadzieścia dwa. I zaczynamy na grubo, ponieważ mam kilka duplikatów <laughs> bardzo mocnych, ponieważ jest, są to tocy o cenie dziewięćdziesiąt plus, które musimy po prostu przepalić na złotą wymianę, bo udało mi się jakoś dostać, dostać do sklepu i zobaczyłem, że mam tam naprawdę potężne paczki, więc od tego zaczynamy. Przy okazji przypomnijmy sobie, jak wyglądają ekrany, może walkout. Kurde, ale szczerze, jest duża szansa na walkout, bo mam paczkę osiemdziesiąt pięć plus. Nie mam pojęcia skąd, ale taką mam. Także zobaczmy, złota paczka premium. Na sam start, jak tutaj wyglądały ekrany lub walkout. Uwaga, aha, czyli już tak bardziej w sumie zbliżone do tej FIFA, co już mamy. No to lecimy dalej. Złota paczka ekonomiczna tym razem. Uwaga, co w niej wpadnie? Uwaga, uwaga, uwaga. Nie wiem, kurde, ej, nie pamiętam jak się ekran, znaczy walkout rozpoznawało. Paczka dwóch rzadkich piłkarzy, to jest ta złota wymiana, w której przepaliliśmy tocy. Tak jest, są ekrany na pewno. Hiszpania, S P, uwaga, mamy Canalesa osiemdziesiąt trzy, super. I kolejne ekrany na pewno. Aha, chyba jakby walkout, to coś mi się kojarzy, że były trzy takie, trzy takie płomienie na karcie. Uwaga, kolejne ekrany, ale oddaję. Mamy tutaj oczywiście Gulashiego osiemdziesiąt pięć. Dobra, najpierw złota paczka piłkarzy premium. Uwaga, osiemdziesiąt plus, czy coś tutaj wpadnie, może ekrany? Okej, mamy na pewno ekrany. Anglia P O. Hmm. I teraz dwie najlepsze paczki. Mega paczka rzadkich kart i, i paczka z piłkarzem osiem pięć plus. Nie wiem skąd mam takie paczki, ale zobaczmy. Mega paczka rzadkich kart i jest walkout! Tak jest, Hiszpania, L O. Mamy Jordiego Albę osiemdziesiąt sześć overalla. Kurde, fajnie, fajnie zobaczyć walkout w starej Fifie. Tomori siedemdziesiąt dziewięć, Nkunku osiemdziesiąt jeden, Odegaard osiemdziesiąt dwa, wow. Dobra, pytanie tylko, czy zobaczymy jeszcze jeden walkout. Paczka osiem pięć plus. Uwaga, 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 jest i to jakiś mocny! Heung-min Son, pięknie, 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 co za powrót do przeszłości. W tej Fifie przecież Damian trafił mi kartę Sona Shapeshifter dziewięćdziesiąt siedem. Jest to mój najpopularniejszy film na kanale i najpopularniejszy short na kanale, także idealne zwieńczenie tej pięknej przygody w FIFA dwadzieścia dwa. cztery dwa trzy jeden, taka sama formacja, jaką użyłem w FIFA dwadzieścia jeden. I pierwszy wybór, dosyć cienki, nie? Ginola albo Cole. Dobra, weźmy sobie tego Cola na ławkę, bo tutaj Ginola miał taką dziewięćdziesiąt osiem kartę. Pamiętam, że była naprawdę dobra. Erling Haaland jeszcze z Borussii Dortmund, o kurde. Zobaczmy tutaj. Abedi Pele. Dobra, weźmy tego Abediego Pele. Kurde, ten Haaland z Borussii jeszcze przed transferem do City, w którym napisał już piękną historię, stając się najszybszym strzelcem dwudziestu goli. Nieźle, naprawdę nieźle. Zobaczmy kolejnego S P O, mamy Jacka Grealisha. Kurde, zapomniałem, że przecież Haaland nie z City. Jezus, myślałem, że będziemy mieli zgranie. W ogóle tutaj zgranie też wygląda inaczej. Dobrze, że przed chwilą nagrywałem draft w FIFA dwadzieścia jeden, więc troszeczkę się z tym już Oswoiłem, ale zobaczmy dalej. Uwaga, tutaj Sadio Mane jeszcze mamy. Dobra, weźmy tego Mane, szybki, skrzydłowy. To nam na pewno się przyda. I dalej, nic ciekawego. Prawy obrońca, uwaga, uwaga, uwaga. Tavernier i Hector Bellerin, weźmy go sobie. Na lewej obronie bardzo bym chciał Marcelo. Ostatnia FIFA, w której był Marcelo, przynajmniej na razie. Cucurella na razie niech będzie. Marcelo nie trafiliśmy, ale na S P D Tchouaméni, Tonali. Dobra, bierzmy tego Tchouaméniego. Piłkarz obecnie Realu Madryt, który jest zarąbisty. Rüdiger, który też jest teraz piłkarzem Realu Madryt. Dobra, no i weźmy go, weźmy tego Rudigera jeszcze z Chelsea. Zobaczmy dalej, uwaga. Oj, tutaj gorzej, ale jest też Lacroix, który był mega kotem w tej Fifie. Ale jest też Ruben Dias, który nam pasuje pod zgranie. Dobra, walić to zgranie, lecimy z Lacroix. I lecimy dalej, obrońcy, uwaga, kto tutaj będzie teraz? Mukiele i Tavernier, weźmy sobie Taverniera. Uuu, coś dobrego leci, uwaga. <laughs> To było fatalne, absolutnie fatalne. Weźmy sobie oczywiście Trenta Alexandra Arnolda. I dalej, dalej, dalej. Jakiś, jakiś fajny pomocnik, tak jest, Eden Hazard. O to chodzi, super. A, i zapomniałem, że Tchouaméni też nie jest z Realu, no tak. Okej, tutaj też ciekawie jest Renato Sanches, który był mega, mega kotem, ale weźmiemy sobie Cahilla pod zgranie po prostu. O, i teraz coś mocnego znowu i tak jest, Frank Ribery w wersji Shapeshifter. Piękny traf, piękny. I dalej, nic ciekawego. O, jednak coś ciekawego, Vinicius Junior, no to był gość, którym zagrałem naprawdę sporo spotkań w tej Fifie. Jednak nie nagrywam na tym koncie, gdzie mam Johana Cruyffa, także statystyk wam jego nie pokażę. Musicie zaufać na słowo ci, którzy mnie jeszcze nie oglądali FIFA dwadzieścia dwa. A my zobaczmy dalej. Okej, tutaj weźmiemy sobie K S I-a, nic ciekawego. Kurde, jeszcze jedna ciekawsza karta, E A Sports, dawajcie, Kędziora, okej, ale teraz jeszcze coś mocnego. No nie, ale jest, ojojo, jednak jest, Cristiano Ronaldo Shapeshifter. dziewięćdziesiąt dziewięć oceny. No pewnie, że go bierzemy, kurde, na bank. Ostatnia chyba taka mocna karta Ronaldo, no chyba, że E A Sports w tym roku coś fajnego nam zarzuci. Tutaj Oblak może być, jest Donnarumma, też nikogo z Premier League, dobra, może ten... Kurde, nikt nie pasuje. Dobra, niech będzie Oblak. Hm, świetnie. Nic tutaj zmieniać nie będę. Lecimy, po prostu lecimy. Tutaj mam nadzieję, że rywala uda się znaleźć, bo jednak jest to tylko jedna FIFA wstecz. Dobra, znalazło nam rywala i tym ten, i ten rywal wszedł do meczu. Jest Karim Benzema. Za szybko te składy coś mijają. No to lecimy. Erling Haaland, jaka bujna czupryna, kurde. I Mane, złe podanie, super. Lacroix, Rudiger, dobrze, Tchouaméni, Cahill. Tym Cahillem się fajnie grało. Pamiętam, że coś tam nim grałem, nie za długo, ale coś grałem.
Tchouaméni, Rudiger, Cahill, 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 Cahill. Haaland! Nie ma gola. I znowu Erling Haaland odbiera to, super. Abedi Pele. Abedi Pele teraz, Abedi Pele, uwaga. Abedi Pele i lobikiem nie ma gola. I Sadio Mane. Dobrze, Mane. Mane! jeden do zera, pięknie! Zobaczmy w takim razie. Mam nadzieję, że gościu nie wyjdzie, jednak sobie trochę pogramy. Cristiano Ronaldo. Zapraszamy. Nie wiadomo, ile ten mecz potrwa, jednak tymi kartami chcę zagrać. Cristiano Ronaldo z siódemeczką, pięknie to wygląda. I Cristiano, no trzeba strzelić nim gola, to jest taki cel. Myślę, że nie będzie to dosyć, nie będzie to trudne, bo to jest karta dziewięćdziesiąt dziewięć overalla. I jeszcze mamy taki rzut wolny, Cristiano. Ty to cholera musisz zrobić, dawajcie tam strzelimy sobie. I uwaga, Cristiano Ronaldo na zielonym, pum, na żółtym, nie ma gola, nie, może na, na zielonym bym to strzelił, najgorzej. I Cristiano, i Abedi Pele, dwa do zera, no i nie, wychodzi, najgorzej, nie wychodź, no nie i wyszedł, no tyle czekałem na rywala, żeby chłop wyszedł w pierwszej minucie, w pierwszej połowie, najgorzej. Nie wierzyłem, nie wierzyłem, ale udało się znaleźć rywala, tylko pytanie, czy on do tego meczu wejdzie. Wszedł, wszedł i taki skład rywala, okej, szybki przegląd, dobry. Kurde, wiecie co ja sobie przypomniałem, że ja w FIFA dwadzieścia dwa nie grałem na P S pięć, a nie, jednak grałem, ale dopiero od połowy jakoś, nie? Haaland, Haaland, tu, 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 tu. I Jack Grealish, kurde, dobry longshot. Dobra, ten Cristiano Ronaldo niech sobie wejdzie zamiast Haalanda i na razie tyle. I Cristiano, Cristiano, Cristiano nie ma gola, Donnarumma to wyjmuje, dawaj Cristiano. Chociaż tak szczerze powiem wam, taktycznie zagrać, w sensie, ja nie wiem, czy ja w trzeciej rundzie znajdę rywala. Chyba lepiej byłoby to spotkanie po prostu, kurczę, przegrać. Abedi Pele, no ale naturalny talent się tutaj odzywa. No ciężko będzie mi mecz przegrać, kiedy wygrywam dwa zero. I Rudiger, tak jest. I dawaj, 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 Oblaczek. I łap to, Cahill, kurde, idealny. Dobrze, Tchouaméni teraz. I Cristiano Ronaldo nie ma gola, ale to był doskonały strzał. Leci, Cristiano, Cristiano, pięknie, pięknie, Cristiano, jeszcze. Jeszcze Cristiano, Cristiano, jeszcze, dawaj, no nie. Cristiano, super, pięknie, Cristiano, Cristiano Ronaldo bawi się, bawi się w polu karnym, on to lubi, on to lubi, Cristiano, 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 nie ma gola. Cristiano, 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 oj, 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 bez karnego, przydałby się karny, żeby Cristiano gola strzelił. Eden Hazard na lewe skrzydło, na S P O niech sobie Ribery wejdzie. I Tavernier na prawą obronę zamiast Trenta. A, tu nie ma pięciu zmian, Boże, zapomniałem.
Sadio, dobrze, do Cristiano, Cristiano, Cristiano Ronaldo, tak jest! Cristiano Ronaldo, si, dwie ikony piłki nożnej, Cristiano razem z Ribery'm, tak jest, dziewięćdziesiąt dziewięć, Cristiano Ronaldo, Cristiano, Cristiano znowu bez gola, kurde no. Eden Hazard leci, Eden Hazard, Eden Hazard, Eden, Eden, Eden. Pięknie. Eden Hazard. Cristiano, Cristiano bez gola, Cristiano bez gola znowu. Co jest z tym wykończeniem w tym meczu? Kurde. Dobra, do Cristiano Ronaldo. Pum! Nie ma gola znowu. Ja nie mogę. Okej. Pięknie Ribery do Cristiano, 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 Cristiano Ronaldo! Tak jest! trzy, cztery do jednego, drugi gol Cristiano, ale chciałem zrobić si. Dobra, ale wiecie co? Oddajmy te, te cztery, te, te kilka goli rywalowi, bo ja pewnie będę chciał jeszcze w tym roku nagrać e, retro draft, a jednak no wątpię, że tego trzeciego rywala znajdziemy, a chcę jednak jakieś też nagrody mieć. Dobra, a wiecie co, nawet niech strzeli sobie, niech sobie strzeli. Wtedy sobie pogramy. Chyba spalony był kolego, no właśnie. O nie, wyszedł! Kur... no najgorzej, ja chciałem mieć nagrody. <laughs> Ja nie mogę, co za paruwa, no. Ja kolejnego meczu grać nie będę, także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dawajcie znać, czy odcinek wam się podobał. Oczywiście łapeczka w górę, także sub mile widziany. Do następnego razu i siema!